Witam Was w kolejnym odcinku Minecrafta na modach. Dzisiaj będziemy iść, będziemy chcieli znaleźć no, wioskę osadników N P C. To już jak widzicie mam krówki ładne, farmę sobie zrobiłem poza odcinkiem. Już wymordowałem wszystkie te duże krowy, myślałem, że będę miał osiem skór na plecak, ale mam tylko pięć. Niestety. No dobra. Idziemy dzisiaj do wioski osadników, czyli villagerów inaczej. Tam pójdziemy, bo stamtąd przyszedłem szukać. Tam raczej nie, więc pójdziemy tam dalej. Marne szanse, że coś znajdę, ale może. A i w następnym odcinku y, zrobię też portal do Netheru. I w następnym odcinku właśnie, jeżeli się uda znaleźć tą wioskę N P C, to pójdziemy sobie do Netheru. Tak będzie troszkę hardkorowo. No dobra, a my szukamy wioski. Nam, bo potrzebujemy trochę marchewek, ziemniaków. No, oj, bug był. Oj, ten. Jakby były jakieś krówki, to bym mógł je zabić. Coś mi się tu baguje trochę. O, to jest bug, może znajdę jakieś... Ale nie, no dobra. Idziemy dalej. Jedziemy na Szczecin. Jakieś dynie też by fajnie było. O, pustynia. O, fajnie, bo na pustyni najczęściej są właśnie wioski villagerów. No. Muszę sobie zmniejszyć na frapsie trochę, yy, później na te, no, F P S-y, bo zrobiłem sobie na bardzo wysokie i mi teraz laguje. Wziąłem ze sobą łóżko z domu. Na wszelki wypadek, jakbyśmy nie wrócili do nocy. O, patrzcie! O, jak pięknie! I to do tego jeszcze duża jest ta wioska. Świetnie! Ile mam? Ja mam jeden emerald. A może coś zdziałam. Nie no, świetnie. Siema. I papier. Siema. Farmery, farmerzy. Siema. Jabłko nie potrzebuję. Szkło też nie. O. Marchewki.
Może kowala tu znajdziemy. O! Ja właśnie też będę robił enchanting, to to mi się bardzo przyda. Świetnie. Nie no, ja się cieszę. Bardzo udana ta wioska N P C. O, jeszcze są. Pięknie, nie będę musiał robić y, tych... Ale jakie miałem oko, że tutaj znalazłem, to ja nie mogę. Ale naprawdę to nie jest cheatowane, ja nie wiedziałem o tym. Jest tu coś? O, nasiona się przydadzą. To są ziemniaki. <clears throat> Tutaj nasionka. Tak właściwie to ja nie będę, nie potrzebuję marchewek. Chciałam na początku świnie się zrobić, ale to jak mam krowy, to mi nie są potrzebne. Ja chciałem tylko mieć wielką... Chciałem placki dyniowe robić, mieć trzcinę cukrową, pszenicę na nasiona, a z nasion y, będę miał krowy, to znaczy nie krowy, tylko kurczaki. I z tego jajka, a dynię to znajdę jeszcze. Więc mi marchewki i ziemniaki w ogóle nie są potrzebne. A i już teraz, to znaczy już jest wszystko dobrze z głosem, ale miało być od tego odcinka, ale już odkryłem przyczynę. Przyczyna była taka, że po prostu miałem bardzo zły program do konwertowania. Marchewki. O, o, noc idzie. Ale fajnie, że znalazłem tą wioskę N P C, będę mógł tu przenocować gdzieś. Co wydajecie? Uja. Jabłka. Szkło. Tutaj położę łóżko. No i śpię. No to przespałem pierwszą noc w wiosce villagerów. Miło się spało. O, tu jest ten główny. Ale wy żeście tu powybudowali. No spadać mi stąd. O, jest. Jest tutaj coś? Nie ma. Sobie wejdę do góry.
O, tu są duże domki, tu musi coś być fajnego. Nic. Nic. No ale kowal jest gdzieś? O, tu jest kowal chyba. No nie. No gdzie wy macie tutaj kowala, proszę? Proszę nie wchodzić. No ja nagrywam. No ja nie mogę, zawsze muszą mi się pieprzyć na odcinku. O, tu jest chyba kowal. No nie. Gdzie ten kowal jest? No nie gadajcie, że taka wielka wioska i nie ma kowala. No nie ma go. Ja nie mogę. Się babcia drze. No nie ma kowala tutaj. Ale główny cel, który chciałem mieć, to to już osiągnąłem. Mogę wracać do domu. Tylko tego kowala. Czemu go nie ma? Tutaj już byłem. Nic nie ma. Tu też byłem, tutaj też, tutaj też. Tam byłem chyba. A nie, tu nie byłem. A nie, byłem. Ja wszędzie już byłem. No dobra, coś tutaj czuję, że nie ma nic. Studnia. No dobra, ja wracam do domu. I może znajdę jakieś dynie. Fajnie by było. A ja mam diaksowy kilof, więc nakopię tego obsydianu i zrobię portal do Netheru. <clears throat> I w następnym odcinku będziemy już w Netherze, bo udało się wszystko. Będziemy w Netherze. Tylko tego diaksa potrzebuję. Ja... Kurde. Poza odcinkiem będę szukał tego diaksa w kopalniach wszędzie. Nie wiem, czy to, ale ja muszę go mieć po prostu. Ja go muszę mieć. No nie ma innej opcji. Poczekajcie, tylko ja zamknę drzwi, bo się drą. Sorry za to. Dobra, jestem. Możemy kontynuować nasze przygody z Minecraftem. Nikt nie przeszkodzi nam. Ale jak mi znowu ktoś bije do pokoju, to uduszę normalnie. No trochę prywatności poproszę. Jak chcę sobie nagrać odcinek, no to wszyscy akurat te odcinki mus- muszą wbijać. A jak nie mogę, to już nikt nie wchodzi, nie? Świetnie.
Nie, ja muszę zrobić taki spis. Pokazać wszystkim, kiedy nagrywam, a kiedy nie. Żeby mi nie wchodzili, bo wkurza to strasznie. O, tam jest mój most. Ale fajnie było jakieś dynie znaleźć. Poczekajcie, ja tu poszukam gdzieś. <clears throat> Ale nie no, ile ja już nagrywam, to zaraz. To ja idę do domku i znajdę dynię. Może jeszcze dzisiaj pogram. To znaczy nagram. Tak mi się fajnie gra. Okej, dzisiaj nagram, jak idę do Netheru. Będzie super. Nie powiem. Nie wiem tak właściwie po co idziemy do... Aha, po glowstone. No, glowstone by się bardzo przydał. Potworzyska wszystkie, żeby mi nie wchodził na... A ja zapomniałem, że już tam zbudowałem to. O spoko, to wystarczy, że krzemień, żelazo i... Okej, no to nie będę was zamęczał już jak kopię. To tylko, bo kopać to ja już wam pokażę tylko. Żebyście nie mówili, że zcheatowałem. Naprawdę. Tak mi się super gra, że czasami jak nie mam po prostu miejsca, no to robię wszystko. Bo bardzo lubię. Gdzie to było? Tutaj. Wylałem. Tutaj skopałem to wszystko. To jest takie moje źródełko obsydianu. <clears throat> Tam może w sześćdziesiątym odcinku y, pójdziemy szukać twierdzy. Bo jak znajdziemy twierdzę w Netherze, to tam będą blazy. I wtedy wystarczy w nocy pójść i poszukać endermanów i będziemy mieli oka kresu i one nas zaprowadzą do twierdzy mniej więcej. Ale tak z, z tak będziemy ich potrzebować. No, nie. No bo to jest tak... Normalnie nie powiem. A nasze krówki jeszcze nie urosły. Szkoda, szkoda. No dobra, ja się z wami żegnam i w kolejnym odcinku idziemy do Netheru. I będziemy tam koksić. Tylko jeszcze najpierw zasieję to wszystko. Dobra, siemanko, trzymajcie się, cześć.